Cześć, witam Was serdecznie na kanale Trenuj z Olką. Dzisiaj będzie trening nóg, który będziesz mógł wykonać na sali treningowej, jak i w domu. Potrzebne Ci będą do tego skrzynia, jeśli jesteś na sali treningowej, pufa, jeśli jesteś w domu, oczywiście woda i obciążenie. Ja wykorzystuję ciężarek 5 kg, Ty możesz wykorzystać butelkę z wodą lub po prostu ćwiczyć na obciążeniu własnego ciała.